Hej, hej, dzień dobry, witam w drugim dniu haulu zakupowego. Jeżeli ktoś nie wie, o co chodzi, bo wczoraj przegapił, to zapraszam, koniecznie obejrzyjcie dzień pierwszy. I tak przez kolejnych jeszcze pięć dni będę miała dla Was codziennie haule zakupowe, każdy z innego sklepu. Dzisiaj lecimy z Bershką. Zacznijmy od zestawu, który jak tylko zobaczyłam w sklepie, tak taka wygłodniała hiena się rzuciłam do manekina, żeby pomacać, a później do wieszaka, żeby wziąć do przymierzalni. Zestaw składa się ze spodenek i z żakietu, który za chwilę Wam pokażę. Spodenki są na gumce z troszkę wyższym stanem, przepięknie się układają, nie są zbyt krótkie, więc fajnie. Materiał jest bardzo przyjemny, przewiewny, lekki, taki z jednej strony troszkę właśnie sportowy, z drugiej strony nawet dosyć elegancki, jeśli chodzi o strukturę. I do tego właśnie w ten sam wzór był żakiet. Żakiet jest obłędny, ja w ogóle najpierw zobaczyłam żakiet, dopiero później się zorientowałam, że są do tego spodenki i wzięłam cały komplet, chociaż bardzo rzadko chodzę w kompletach, ale ten urzekł mnie wyjątkowo. Żakiet jest, słuchajcie, z um, możliwością podwinięcia rękawów do trzy czwarte, szczerze mówiąc nawet ich nie rozwijałam, więc nie wiem, jak on się prezentuje z długim rękawem, bo tak mi się bardzo podoba. Jest o takim kroju fajnym, który pasuje właśnie i jako zestaw ze spodenkami, i do spódnicy, i do spodni, do zestawów eleganckich i do zestawów na luzie codziennych, sportowych, dżinsy, trampki, biały t-shirt i żakiet. Wygląda obłędnie, będę na pewno Wam go przemycać w stylizacjach i w ogóle zastanawiam się, czy go właśnie nie ograć w filmie Jedna rzecz, kilka stylizacji, bo jest fantastyczny. Serdecznie Wam polecam, zerknijcie sobie w Bershce, jeżeli będziecie. Ja mam rozmiar X S żakietu i spodenek. Zapewne też, ale jeszcze zerknę, bo z tą Bershką to różnie bywa. Tak, też X S, więc rozmiarówka jest akurat tych rzeczy standardowa. Polecam. Druga rzecz z Bershki raczej nikogo nie zdziwi. Tak, jest to kolejna moja chyba już szósta, a może siódma para spodni o tym samym kroju, tylko w innym kolorze. To są te słynne spodnie na gumce, które są w kant. Kolor, tak jak mówiłam Wam wczoraj przy tej mm, koszuli, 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 <laughs> przy koszuli z Zary. Uwielbiam ten kolor, jest taki energetyczny, taki żywy, taki yy, i przy twarzy, i u dołu. Jeśli się nie czujecie właśnie przy twarzy, ja już to kiedyś mówiłam, próbujcie z dołami przekonać się do jakiegoś koloru. Mnie ten kolor się bardzo podoba. I te spodnie są z jeszcze innego materiału niż te wszystkie poprzednie. Nie chciałabym Was wprowadzić w błąd, ale wydaje mi się, że one najbardziej przypominają materiałem te czerwone. Chyba tak, bo ten materiał nie jest taki, jak mają szare i ym, różowe, czyli taki bardzo elegancki, taki garniturowy, ale to nie jest też ten dresowy, który mają ciemno-szary, ani to nie jest też ten typowy ten czerwony, bo ten czerwony to jest, jest w ogóle całkiem inny i tamte mają guzik, więc, um, więc się już zamotałam i może skończę. W każdym razie ten materiał jest troszeczkę grubszy i jest bardzo przyjemny. Uważam, że te spodnie leżą fantastycznie. Chodzę w tamtych, w szarych chodziłam bardzo długo, tych dresowych. Były prane parę razy, troszeczkę mi się tutaj zmechaciły w miejscu, w którym nosiłam torebkę przez ramię. A te szare, takie cienkie, te takie już elegantsze, też już prałam parę razy i one się trzymają jak nowe. Także dla osób, które jeszcze nie widziały tych spodni, jeszcze nie wiedzą, co jest z tymi spodniami grane, to polecam zerknąć. Zerknijcie sobie do mnie na bloga. Tam pojawiły się dwie stylizacje z tymi spodniami. Jedne z różowymi, propozycja stylizacji na komunię, i druga taka już bardziej codzienna, ale też troszeczkę z nutką elegancji, spodnie te jasno-szare. Także pod, podpatrzcie sobie i na pewno kolejne kolory będą się sukcesywnie na blogu pojawiać. I ostatnia rzecz z Bershki to jest jeansowa kurtka biała, oversize'owa, z przetarciami, z dziurami tutaj na rękawach. Bardzo taka mięsista, fajna. Ja mam bardzo podobną kurtkę o bardzo podobnym kroju z zeszłego roku albo sprzed dwóch lat ze Stradivariusa w takim kolorze ciemnego jeansu, średniego jeansu powiedzmy, sprawdza mi się świetnie. Jak tylko zobaczyłam, że Bershka wypuściła te kurtki, to poleciałam po białą. Są w bardzo wielu kolorach. Są właśnie białe, są czarne, są granatowe, są chyba jasno-niebieskie i zastanawiałam się jeszcze nad różową, bo są też różowe, ale chwilowo sobie dałam spokój, jako że spodnie różowe, koszula różowa, stwierdziłam, że kurtka biała będzie uniwersalna i będzie pasowała do większości stylizacji. I z Bershki to już tyle. Jeżeli jesteście ciekawi tej koszuli, to mm, zapraszam Was na bloga. Z tą koszulą również pojawiła się stylizacja mm, w poście z ośmioma stylizacjami na cały tydzień. Także zerknijcie sobie, ten post był całkiem niedawno. I w ogóle zapraszam Was na bloga i na moje wszystkie social media, bo tam jestem zdecydowanie częściej niż tutaj. Będę się starała, żeby nadgonić, ale na razie również jeżeli szukacie dawki inspiracji stylizacyjnych, to zapraszam Was bardzo serdecznie tam. Na dzisiaj Wam dziękuję, widzimy się jutro, do zobaczenia, hej!